Dzisiaj chciałem właściwie opowiedzieć o takim bardzo ważnym e, momencie jakby w życiu każdego, jakby każdej osoby homoseksualnej, czyli tak zwanym coming outie. Coming out praktycznie składa się z dwóch, z dwóch jakby ważnych, e, niby to jest jakby jedność, ale składa się jakby z dwóch, e, z dwóch części, czyli ten coming out wewnętrzny, czyli sam przed sobą. Mówię sobie wreszcie po jakimś tam, tak jak w moim przypadku, paru latach oszukiwania się, tak, jestem gejem, no i nic na razie tego nie zmieni. A drugi dość istotny moment to właśnie jest jakby przyznanie się przed otoczeniem. Najgorzej właśnie jest tak naprawdę z tym pierwszym coming outem, czyli przed sobą samym, bo przez, znaczy ja na przykład przez długie, długie lata swojego życia, od momentu, kiedy zauważyłem, że bardziej podobają się faceci niż kobiety, w sensie jakby fizycznym, przez parę, parę ładnych lat chodziłem na przykład z dziewczynami, umawiałem się z nimi i mając nadzieję, że się z tego wyleczę. Pierwszy taki moment to pamiętam był kiedyś na takiej imprezie u nas jeszcze klasowej, jak chodziłem do, na, na Ursynów do szkoły. Kiedy to ja i mój kolega z klasy przyznaliśmy się oficjalnie, że jesteśmy biseksualni. No i to było trochę, trochę, trochę był szok, bo, bo była bodajże druga klasa szkoły średniej, no to czyli jeszcze bodajże wtedy miałem lat z osiemnaście, nawet chyba nie, siedemnaście. Było to o tyle łatwe i przyznać się do tego, że jestem biseksualny, że, że jednak pozostawiam sobie tą bramkę jakby, że jednak kobiety są. No, wróciłem z wakacji, to to taka z kolei śmieszna historyjka, że z, i zadzwoniłem właśnie do mojej koleżanki, znaczy wtedy jeszcze już mojej dziewczyny, i opowiedziałem jej o tym, że, znaczy zadzwoniłem i powiedziałem, że ją zdradziłem na wakacjach. Wtedy ona zapytała się, jak ona się nazywa, ta niby osoba, z którą, z którą ją zdradziłem, no to musiałem jej powiedzieć, że nie nazywa się, nie jest to ona, tylko jest to on. W ten sposób się jakby rozstaliśmy, no ale co gorsze, od parę lat, znaczy parę tygodni później dowiedziałem się od jej najlepszej przyjaciółki, że byłem drugim facetem z rzędu, który z nią zerwał dla faceta. Więc no tak trochę mi się głupio zrobiło i szkoda dziewczyny, no ale chociaż, chociaż ten ważny moment miałem za sobą i z kolei później był problem, znaczy nawet, nawet nie problem z powiedzeniem jakby w najbliższej rodzinie, konkretnie mówię teraz o mojej mamie, bo tak naprawdę moja mama zapytała się mnie sama. I co do coming outu, uważam, że jeżeli naprawdę ktoś e, czuje, że chłopak, że podobają się faceci, to uważam, że to jest moment, kiedy właściwie dla własnego dobra e, powin-, jakby powinno się przed sobą jakby samemu, samemu e, przyznać, bo czasami na przykładzie paru moich znajomych, im później, tym, tym może być gorzej. Coming out jest tak naprawdę najważniejszą chyba, najważniejszym momentem w życiu każdego geja i chyba nie tylko geja, bo dotyczy też lesbijek i w ogóle.